Specjalną scenę. O tak. O tak. A nawet tą scenę przełączę. E, co to jest za konferencja? Indie World e, Nintendo e, piętnasty dwunasty dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Tak jest. Wszyscy gotowi? Pora zaczynać. Tik tak, tik tak. osiemnasta była ta konferencja, to drobne spóźnienie, pewnie już wszyscy widzieli, ale jakoś sobie poradzimy, bo ja nie widziałem, więc e, chcę nadrobić, zobaczyć, co się będzie działo. Um, no cóż, dwunasta P M A T, nie mam pojęcia, co to A P T, też nie wiem. A, o mój Boże. Pobija mój personal record w małpkach. O, o, o. Superowo. Ale od początku e, e, dzień dobry wszystkim, dzień dobry. Cześć Gal, cześć Draxu, cześć Lucyfer. Eee, siemanko, witam, witam wszystkich bardzo serdecznie. Ciapas, ciapas i lecimy. Nie wiem, jaka głośna konferencja będzie, więc za chwilę będziemy to do, do, dogarniać. O, cześć Tomek, jak tam się czujesz? Co tam, Tomcio? Tomcio Paluch, jak się czujesz? Czy ja mam zapauzowane, czy jak? A nie, czy... Kurwa, no... No co za jazda, ty nie wycięli tego. No chyba sobie w chuja lecicie. Ja mówię, ale będzie godzinna konferencja. Ile ona trwa? No coś po prostu trzydzieści minut! No co za chujki nie odkryli jeszcze, że można w YouTubie wycinać niepotrzebny początek. Ja <laughs> Nintendo nawet na YouTubie jest przestarzałe. <laughs> O mój Boże. O, Kamil przyszedł. Cześć Kamil, siemanko. Siem Kamil, hema. Czyli jak gówno, ale trochę lepiej. To dobrze, to dobrze. Czekaj, kiedy to się zaczyna? Czy oni puścili audycję, która trzydzieści minut puszczała ten, to coś? No i nie wycięli tego? Mimo że już... Ja nie mogę. Co mogę powiedzieć? Tylko jedyna, jedyne, jedyne słowo potrafi to wyjaśnić. Naja. Mature. Są bąbelki. Kliko, kliko. Indie World. I lampka.
Hello, and welcome to Indie World. I'm Amber.
And I'm Paul. We're back to show you some indie games coming to the Nintendo Switch system.
Jak tam się, Kamil, czujesz? Co tam porabiasz?
Let's dive right in.
A, ja bym tam napisy puścił najlepiej. A, nie ma. Okej. No ja. The Messenger słyszałem, że to zajebista gierka. Mam ją na chyba już dwóch czy trzech platformach. Wciąż nie grałem.
Ale jak patrzę na to, to już chyba wiem, dlaczego w to nie grałem. Mam dość gier, które są pixelartowe, naprawdę. Ale o Messenger słyszałem same dobre rzeczy. Mówiłem kiedyś, że jebać Nintendo? A, to jest Sea of Stars! Czyli to jest twórców, tak? <gasps> Uuu. A to jak wygląda Messenger?
Fans of classic R P Gs with modernized elements will want to check out Sea of Stars.
Czekaj.
It tells the story of two children of the solstice, a lunar monk and a solar blade dancer.
A, to jest twórców.
They must combine the powers of the sun and the moon to perform eclipse magic, the only thing that can fend off monsters created by an evil alchemist known as the Fleshmancer.
Dla zainteresowanych Sea of Stars nie ma polskiej wersji językowej.
Fluid and engaging turn-based combat. Stunning dynamic lighting.
Truly engaging.
A world where you can traverse freely and explore every nook and cranny.
Mmm, niam, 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 niam. Uwielbiam.
And that's just scratching the surface. Not to mention the incredibly moving story with plenty of twists and turns.
Zastanawiam się, dlaczego jeszcze Nintendo nie wydało Game Boya nowego. Co wy na to, żeby Nintendo wydało Game Boy Advance?
It's also set in the same universe as The Messenger and serves as a prequel. But don't worry, you don't need to have played The Messenger to fully enjoy this gorgeous game.
New Nintendo Advance. Możliwość odpalenia wszystkich kartridży ze starych, ze starych Game Boyów, plus wydaliby kolekcję, dodaliby opcję w Game Boyu do,
And get this, some of the music was composed by none other than the renowned Yasunori Mitsuda, who composed music for Chrono Trigger, Chrono Cross, and Xenoblade Chronicles two.
do sklepu online, żeby kupować retro gierki, to jeszcze dodatkowo e, byłoby mm, jakieś, nie wiem, pula kartridżów wydana.
Sea of Stars launches on Nintendo Switch Holiday twenty twenty-two.
Switch zbyt dobrze zarabia. Wiem, ale to za różnica, nie? Mogą dwie rzeczy dobrze zarabiać. A jakoś N E S-a Mini wydali. To mogliby chociaż takiego Game Boya z pakietem gier wydać. Jak widziałem te Sea of Stars, to szczerze nie chciałbym grać na Nintendo, ja bym chciał na Game Boyu w takie coś grać. Co to za gęsin dla ubogich? Alisho Impact. <laughs> Hi!
嗨，我是世权。
嗨，我是 Nate，我们是 Underscore Team，很高兴有机会带来这款游戏《阿丽夏》。
Hi!
希望借由 Asia 与绿夏的冒险旅程，可以让我们重新体验到人生当中会面临到许多痛苦的选择。这也是我们创作阿丽夏的初衷。
希望你可以开始寻找你的伙伴，因为阿丽夏接下来会在 Switch 上与大家见面。利用独特的操作玩法，我们也预期可以为你与伙伴之间带来非常不一样的体验。
Czekaj, czekaj, do grania w parze?
我 们 Switch 上见吧，拜。
拜。
There's plenty to admire in this puzzle adventure game.
Uuu, nice.
For twin sisters Aisha and Lisha, cooperation is key in safely navigating this deserted temple.
The game makes creative use of the various input options available on Nintendo Switch. Each sister is controlled differently, and you can control both via solo or local co-op play. With Aisha, you'll use motion controls with Joy-Con controllers in T V mode, and with Lisha, you'll use touch controls to guide the helper robot Ambu in handheld mode.
Local co-op to jest to, co potrzebuję. Powiem wam tak. Local co-op w czasie pandemii. Najlepszy pomysł, jaki może być. Ile razy jeszcze powtórzą tytuł gry?
However you choose to play, you'll need the sisters to work together by exchanging clues and operating devices that can help you go deeper inside the temple.
Mi się wydaje, że to jest bardzo ważne, że powtarzali często tytuł, żeby on się osłuchał, bo inaczej ludzie nie będą pamiętali. Jest tak dużo gier, że inaczej nie da się zapamiętać.
But be careful, it's filled with all sorts of menacing monsters and treacherous traps, some of which can trigger different endings.
Ja się zgadzam. Ja nawet powiem szczerze, uważam, że gdzieś tu w jakimś rogu powinien być dwadzieścia cztery na siedem tytuł gry, o której mówią. Dodatkowo.
The heartfelt, overlapping music when playing with a friend, coupled with the emotional story, will complement your journey to uncover the secrets residing within.
Czyli to jest It's Take Genshin dla ubogich. Tak jest. Nie no, zapowiada się, zapowiada się na spoko gierkę, ale pytanie brzmi, ile oni będą chcieli pieniędzy za to.
Alicia, the Oblivion of Twin Goddesses, launches as a console exclusive on Nintendo Switch, spring twenty twenty-two.
O, console exclusive, czyli na P C też będzie.
Hi, I'm Adam.
And I'm Joe. We're two brothers who started our own indie studio in order to make a classic point-and-click adventure game.
Cześć Adam, cześć Jeff.
Today, we're excited to announce our debut title, Locomotive.
Set aboard a nineteen thirties express train, you find yourself caught in the middle of a deadly mystery, full of twists, turns, and larger-than-life characters. Solve satisfying puzzles and clear your name once and for all.
We both grew up playing point-and-click adventure games, and it's been a long-term ambition for us to put our own spin on it.
We can't wait for you to play Locomotive when it comes to the Nintendo Switch system.
Welcome aboard the Royce Express, where my guests indulge in luxury travel, fine dining, and murder? Well then, who's at hand to catch my killer? There's my trusty lawyer, a would-be detective, and Her Majesty's Secret Service.
Mam dużą, e, duży sentyment do gier przygodowych, na którą ta gra zapowiada się.
There's just one problem. They're the suspects. With puzzles to solve, palms to grease, and clues to uncover, they'd better prove their innocence fast, or it's the end of the line in an adventure that's not just nuts.
Ale szczerze, jak mam grać w te gry i gram w nie, to już mam dość. <laughs> Cześć Piotr, będziesz w to grał?
It's Locomotive!
Co będę grał? O której grze mówisz? Locomotive. Uuu.
Ooh, I do love me a good murder mystery.
Chucklefish jest wydawcą.
Then you'll love Locomotive, a single-player point-and-click comedy adventure.
Panowie, panie, osoby niebinarne z, z siodła, gdzie wydali Stardew Valley.
Climb aboard the Royce Express and investigate the suspicious death of Lady Unterwald.
Nice. Dlaczego oni najpierw puszczają trailer, trailer gameplay, a później ktoś jeszcze to opowiada?
You'll play as a straight-laced lawyer, an amateur detective, and an undercover agent at different points in the story. Along the way, you'll meet a fully voiced cast of quirky characters and solve head-scratching puzzles to prove your innocence.
Locomotive? Jest szansa, ale osobiście boję się trochę, że ta gierka mi nie siądzie.
Figure out who done it and what locomotive inspired them to murder in the first place. Locomotive steamrolls onto Nintendo Switch, summer twenty twenty-two.
Trochę przypał, bo Summer, no właśnie. Zanim to wyjdzie, to już zapomnę, że ta gra istniała, nie?
Velma, wake up.
Szczerze. Jakbym teraz mógł ją kupić, to może bym ją kupił, ale tak to nie.
It's almost one P M, you sleepyhead.
Ale wygląda spoko, naprawdę.
Your friends are waiting for you. Come on.
A wizualnie mi się dużo bardziej podoba niż, niż kolejny pixel art. Wolę taką komiksową y, oprawę. Story about love.
I miss you too, Rama.
Music.
But you need to live your life.
Friendship. Alcohol. Lubię takie gierki. After Love E P.
On behalf of the Pixelnesia team from Indonesia, I'm proud to announce our upcoming game, Afterlove E P. Afterlove E P is a modern-day story of music, loss, acceptance, loving others as well as yourself.
Niestety gierka... E, znaczy gierka jest, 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 jest dosyć ważna, bo jest twórcy Coffee Talk, a Coffee Talk jest jedną z fajniejszych gierek, które opowiadają jakąś tam historię w tle.
While the game is heavily inspired by the aesthetic and storytelling format of the Japanese manga, the game itself is set in Jakarta. We want players to experience this vibrant place we call home, which is also considered as the melting pot of the multicultural people of Indonesia.
E, więc to jest fajna, to, to będzie fajna gra. Szkoda, e, że niestety nie ma polskiej wersji.
We cannot wait to let you experience our unique narrative adventure and explore our interpretation of Jakarta.
Cześć Arek, siemanko, jak tam się czujesz?
From the creative director of What Comes After and Coffee Talk comes a stirring narrative about love, loss, and lyricism.
It's almost one p m
Set in Jakarta, Indonesia, Afterlove E P focuses on young musician Rama, who struggles to compose music after his girlfriend Cinta passes away. By communicating with Cinta's voice inside his head, Rama will learn how to cope with forge new relationships, and even potentially love again.
Oglądać jakieś Hindusy. Oglądamy Indie World, bo było półtorej godziny temu. Ale spokojnie, skończymy to oglądać i przejdziemy do Dark Souls.
A mixtape of visual novel, rhythm game, and narrative adventure, Afterlove E P challenges you to complete an E P of music to fulfill a promise made to Cinta. There are multiple endings based on the choices you make, as well as an original soundtrack from Indonesian band Alfalfa, and striking art direction from Soyatu.
Start anew in Afterlove E P, launching on Nintendo Switch, summer twenty twenty-two.
Też w lato. Wszystkiego Souls of każdemu. Cześć, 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 Wrax, siema. Dobry wieczór, Daxu, siema. Kupiłem sobie choinkę. Uuu. Oglądaj interaktywny komiks. Tak. To jest nadzieja dla komiksów.
Nice.
Mmm, I'm hungry. I've got the munchies. Dungeon munchies, that is.
Then this two D side-scrolling action platformer should definitely satisfy your craving. You are dead! Well, you were dead, and now you've been revived in a mysterious underground facility. But forget hanging around here, you've gotta get out!
With the help of the undead necrochef Simmer, you'll hunt down monsters, then cook and eat them.
Nie, jak ja mam dość gier z pixel artem. No.
There are around a hundred dishes that provide various abilities. One dish, for example, might give you the power to serve up new combos.
Hmm, so you are what you eat.
Literally, this game is a great place to get locally sourced and farm fresh monsters. So mix and match to get the right meal for your playstyle.
Nie wiem, ja chyba takie, te, takie gierki jak za bardzo nie kupuję.
And let's not forget the eclectic cast of characters, hilarious side-splitting story, and charming two D pixel art.
Może dobra gra, ale nie kupuję za bardzo pomysłu. Polowanie potworu, żeby je ugotować, tak? No ja.
Better bring a voracious appetite when Dungeon Munchies devours its way onto the Nintendo Switch system later today.
Spoko. O, Later Today, to, to szanuję. Tylko że mi się nie podoba.
Hej med jer. Jeg hedder Niels.
Jak ja lubię te zajebiste ujęcia w typu, no akurat siedziałem i sobie programowałem jakieś pierdoły, ale nagram przy okazji randomowo jakieś rzeczy.
Jeg er spilinstruktør og lyddesigner hos Jetpack Games. Jeg har lavet spilmusik i over ti år.
Ten drugi gościu pewnie nawet nie wie, co się dzieje i scrolluje jakiś kodzik typu well, uh, hello world, hello world, hello world.
Vores kommende spil, Figment to, er fyldt med masser af musical boss fights og andre lydlækkerheder. For at få de mest punchy lyde, har jeg været ude ved mit træsværd og smadret på havegriller og kaffekander.
Wynajęliśmy jakąś ten kobietę, żeby udawać, że zatrudniamy kobiety.
Musikken i Figment indordner sig efter dig.
<laughs> Jeszcze będzie grał na gitarze.
Vi har brugt rigtig meget energi på at få lyd, musik og gameplay til at spille sammen.
Co jest, kurwa? Co się... Czekaj, skąd on był?
Og vi glæder os rigtig meget til at vise jer spillet.
Jakiś kraj skandynawski.
I'm coming back to the surface. I need time to make things right. So hold on, and soon comes the day.
Co jest?
And there are sights you must see to believe them.
We're already on to the next segment?
Cześć, Iska. Siemaneczko.
Yep, this isn't a figment of your imagination.
Ale gra rzeczywiście mi się podoba wizualnie.
Oh, very funny.
Podoba mi się to, że,
In this musical puzzle adventure game, you'll make your way through a rhythmic world set in the human mind.
że ma taki styl trochę bastionowy, bym powiedział.
Unfortunately, nightmares are spreading chaos everywhere.
Ale z drugiej strony trochę mam taki vibe jakby nie do końca, ale trochę mi się kojarzy z Don't Starve.
It's up to you to put an end to their fearsome schemes. Play solo or locally with a friend as you wield your trusty sword in engaging combat. Manipulate environments to solve compelling puzzles, and have symphonic showdowns against some musically menacing bosses.
Czy to jest Engaging Combat? No nie wiem. Można powiedzieć, że Soulsy w dwa D, haha.
That sounds like trouble, or mm, trouble.
Ugh. Figment two, Creed Valley begins its symphony on Nintendo Switch, February twenty twenty-two.
<gasps> Figment dwa! No ja. Ej, to zapisuję sobie.
A free demo will be available later today on Nintendo eShop.
To zapowiada się spoko, naprawdę ładna gierka, przede wszystkim ładna.
Deep sea diving? Check.
A gameplayowo jeszcze nie wiem.
Investing? Check.
I po polsku!
Drawing? Check.
Szanuję!
Surviving on the moon?
Men, polska wersja.
Check that two. A slew of board games from developer Oink Games are coming to Nintendo Switch.
Dodaję od razu do wishlisty, bo to jest dobra gra.
Go on thrilling and risky treasure hunts in Deep Sea Adventure.
Aha, Nintendo. Nie, nie, nie. Figment dwa wychodzi na peceta, tak samo, równo. Na Steamie jest.
Become the biggest investor in startups.
Jakby ktoś chciał zobaczyć sobie.
Catch the sketchy rogue and don't get caught in A Fake Artist Goes to New York.
Dostarcz miał bardziej surowszą kreskę. Tak, to prawda, zgadza się.
And recover supplies with your fellow astronauts to survive in Moon Adventure.
No to akurat jest paskudne, nie?
The games are designed to be easy to understand. They also capture and recreate the feel of their original tabletop versions.
Na jakiej grze oni dodają takie chujowe suchary w swojej konferencje?
You can play all the games, locally and online, so you can play with friends near and far.
No nie wiem.
Get together and play on one system or create a room with friends.
Wydaje mi się, że te chujowe suchary są specjalnie chujowe.
More games will also be added in the future.
Start a game night with Let's Play Oink Games, launching as a timed console exclusive on Nintendo Switch later today.
Nie podoba mi się. W sensie podoba mi się pomysł na grę, ale jest brzydka strasznie.
Hi, I'm Javier, C E O and programmer at Herobit Studios.
Cześć, Javier.
Hi, I'm Iris. I'm working as an environment artist for our upcoming title, Endling Extinction is Forever.
Cześć, Iris.
We wanted to create a game that raises awareness about how the world may be in the near future if we don't change our consumption habits.
Fajne włosy masz, Iris.
The environment is mainly presented during night, since we want to emphasize a fox's natural behavior and contrast a calm but deteriorating world and human threats during the day.
Ja to chciałem mieć zarost tej osoby po lewej stronie. Nie mam.
We hope that Endling may encourage everyone to reflect, but also that players around the world can enjoy its story, gameplay, and cuteness.
Już są tego typu gry imprezowe są wiele lepiej zrobione i ciekawie wyglądają. Tak, też mi się tak się zdaje, że to nie jest, że to nie jest nowy pomysł, ale za to wykonanie wydaje się, jakby to był, jakby to była pierwsza gra tego typu, a tak nie jest. Kurczę, pamiętam, że dostawałem chyba od nich... Okej, nie wiem, czy to jest to, ale jakąś grę Iris hot, hot włosy ma. No zajebiście hot ma właśnie. Też mi się spodobało. Pamiętam, że ja, jakiś deweloper wysyłał mi klucz do gry o lisie. Nie wiem, czy to jest to, ale coś, ktoś mi wysyłał grę o lisie. Ale nie zagrałem nawet. A teraz nie wiem, czy to była ta gra o lisie. Chyba nie. Chyba to chyba to nie była ta gra.
As the last mother fox in Endling, Extinction is Forever, you'll need to keep your three cubs alive and lead them to safety in a world ravaged by humanity.
In this game, blending stealth, survival, and adventure, you'll make your way through devastated environments to reach the one place on Earth where humans can't hurt you.
To ciekawe, że, że, te, że gry ostatnio zaczęły jeszcze bardziej eksplorować temat ekologii. Fajnie, cieszę się bardzo. To jest fajny sposób, żeby wychować przyszłe pokolenia, te pokolenia nawet nadrobić.
Along the way, you'll hunt other animals to feed your cubs, as well as teach them new skills to make them less vulnerable to predators. I really hope they make it.
Ja pierdolę, jaki słodki jest!
I do too. But in the end, how many of your cubs survive the perilous journey is up to you.
Kurwa, wygląda jak prosiaczek akalisek.
Endling, Extinction is Forever launches on Nintendo Switch spring twenty twenty-two.
Spring dwadzieścia dwa.
Here's more info about the skateboarding action platformer Ollie Ollie World from our friends at Roll seven and Private Division.
Za ciekawostkę, trochę się boję twoich ciekawostek, nie będę kłamał.
Far across the OlliOlli world is Radlandia, a nation forged by the skate gods.
Oli Oli, tak, Oli Oli wychodzi już? Proszę, ja chcę grać w Oli Oli.
Join your crew and travel across our beautiful land.
Ja chcę już grać w Oli Oli, to jest przepiękna gra, a gameplayowo już wiem, że to będzie zajebista gra.
Wall ride among the trees, forge new paths through the desert, or cross moving platforms in picturesque Sketchside. You'll see some weird stuff along the way. But don't worry, that's just part of your journey to Gnarvana. There you'll compete with champions, challenging each other's skills to win rewards, and create new routes to share with your friends. So come shred by the sea, chase a bee, meet a tree, get on down to Radlandia and achieve Gnarvana.
Ja chcę już to. Dawajcie mi już Oliego. Proszę. Proszę. Już.
Bonus items? <laughs> Oh, nice!
Bonus items.
Get me some of those.
Jej.
OlliOlli World rolls onto Nintendo Switch February eighth, twenty twenty-two.
February eighth.
Pre-orders begin later today on Nintendo eShop.
Ale preordery pojawiają się, okej.
Hi, I'm Banner Rudis, director of River City Girls two.
Czekam na maksa.
And I'm Colleen Fannin, producer of River City Girls two.
I've been a River City fan since the days of the Nintendo Entertainment System, and in fact, this is the third River City game I've worked on.
Ale fajnie dopasowali ten.
So I'm thrilled to bring you a whole new adventure starring Misako, Kyoko, Kunio, and Miki.
W ogóle River City Girls, zajebisty beat'em up, jak lubicie. Fajnie dopasowali, nie wiem czy dopasowali, ale fajnie wizualnie podoba mi się to, że ta pani, przepraszam, ta osoba ma różowe, różowe odcień, coś tego typu, a, a druga osoba ma koszulkę z
We were blown away by the response to the first River City Girls. So, for the sequel, we're including everything players love about the original, plus a whole lot more, including online co-op.
We're working really hard to get this game in your hands as soon as possible.
różowym napisem. Mega mnie to jara.
In the meantime, please enjoy our debut trailer for River City Girls two.
Nie wiem, jakoś to doceniam. Cześć Yoshiro, siema. O, multiplayer, który, znaczy co-op, który jest lokalny i online. No i super, to jest pandemia, nie?
River City Girls two!
A kiedy wychodzi?
More baddies to take down? Let's go!
Right there with ya. WayForward is back with the sequel to the acclaimed beat-em-up River City Girls. There's trouble brewing once again in River City, with higher stakes, meaner streets, and even more over-the-top humor. Take control of one of six characters, including returning powerhouses Kyoko and Misako.
Niby urocza gra, ale podtytuł po polsku brzmi e, mrocznie tego Endling.
Each character has their own fighting style and upgradable movesets, which you'll need as you set off on a new quest, picking up where the first game left off.
Wymieranie jest wieczne. Holy shit! Creepy gra, to ja to sobie zapiszę. E, A ta gra, ta gra Endling jest po polsku?
And when we say new, we mean it. New moves, enemies, areas, items, and a new soundtrack by the first game's composer, Megan McDuffie.
Jest polski interfejs, więc może napisy będą. Rzeczywiście. Extinction is forever. Oh fucking.
Not to mention branching paths, as well as a return of a familiar foe.
<laughs>
Get the fists flying solo or team up with a friend locally or online. What do you say, Paul? Ready to give some goons the old one two?
Oh, heck yeah!
River City Girls two punches its way onto Nintendo Switch, summer twenty twenty-two.
Oh yeah, heck yeah! W parach lisów, jeśli zginie samica, samiec zostaje do końca życia samotny. A jak zginie samiec, samica od razu szuka nowego partnera.
We've got several more indie games coming to Nintendo Switch, from painting the world to a management sim with dinosaurs.
No ja. Cześć, co jest kurwa? Gdzie jest Dark Souls?
Enjoy!
Nadrabialiśmy konferencję IndieWorld, która była dzisiaj o osiemnastej. Chujowo się czuję. Co się dzieje, Iza? No, co się dzieje? Kolejna, to jest kolejna gra o, o parkach rozrywki z dinozaurami. Czy ja wiem, czy ten Don't Starve wygląda du- dużo inaczej? Jest trochę inny, ale kreska podobna. No, cześć, jaka, jak tam? Nie grałem, ale ciekawią mnie side-scrollery. E, fajne to są gierki, fajne to są gierki. Łeb mnie boli, zimno mi psycha odpierdala. No, najgorzej. To jest najgorsza kombinacja. Bieda czysto. No, nie, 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 nie. Grałem, nie, nie, nie. Sorry. A gierka wizualnie ładna jest, podoba mi się. Ale chwila, za ten czas meliskę sobie zaparzę. Dobrze, dobrze. Muszę w końcu wrócić do Nie umieraj z głodu razem, czyli symulator Rosji za komuny. Fox, nie musisz. <gasps> Ta gra jest przepiękna. Jak się nazywa? Holy shit. Jeszcze raz. <gasps> Behind the frame, the finest scenery. O, ale przepiękne. <gasps> O! Mm. O, ale zajebiste.
That's all for today's Indie World. Or not. We've got one more game. Check it out.
Jest git. Miałem luźny dzień w szkole, teraz wróciłam, pograłem chwilę w Genshina, wyspałam się, jest super, się czuję. Super! No ja! No, to jest gitóweczka, naprawdę. Cieszę się bardzo. Nice. Nawet nie wiecie, jak mnie to cieszy, jak piszecie, że się dobrze czujecie. Super. I trzymam kciuki, jak coś, pamiętajcie, że możecie zawsze do mnie dzwonić i pisać, jak się gorzej czujecie. A Iza to już w ogóle może dzwonić w nocy nawet. Ładne, ładne.
The critically acclaimed R P G Omori is making its way onto Nintendo Switch.
No i ładna zapowiedź zmienia się w pixel art.
Travel back and forth between two strange and vibrant worlds, each one brimming with colorful friends and foes to uncover a forgotten past.
No to jest, to jest jakaś,
You'll experience an unconventional story and turn-based battle system, supplemented by warm illustrations by renowned artist Omocat, who also produced, wrote, directed, and coded much of the game.
jakaś specyficzna gra, bardzo specyficzna.
Omori does lean into some heavy topics, so be prepared. It's quite the journey.
Omori launches on Nintendo Switch, spring twenty twenty-two.
Nie wiem, jakaś taka jest specyficzna gra.
And that's all for today's Indie World. We hope you enjoyed the lineup of games in today's showcase.
As always, we'd like to thank everyone in the indie community working on games for Nintendo Switch, and thank you for watching.
Don't forget to follow our
Thank you for watching. No